Siemanko, z tej strony Pikachu i Squiddy, a dzisiaj będziemy grać y, w... Y, będziemy grać w Land. Wcześniej już nagrywaliśmy właśnie z tego odcinki, a one były na kanale
Sqidle Games, czyli na tym.
y, Sqidle Games. Na tym takim nowym.
Teraz na niego też będziemy nagrywać.
No teraz na niego też będziemy nagrywać i teraz jest ogólnie nowy kanał Pikachu Games. I teraz tam też wleciał film właśnie z Pokémon Quest.
Dobra, siadaj.
No dobra, ja tylko robię jedną rzecz. Zrobię, ona zajmie totalnie, no... Już ją zrobiłaś. Dobra, już zrobiłam, troszeczkę sobie odłożę.
Dobra, już możesz gadać, nie?
No.
Przepraszamy, że w ogóle nie gadaliśmy. Dobra.
Przepraszam ogólnie za to, że nie gadaliśmy, ale musiałam zrobić jedną rzecz.
Ale Squiddy nie będzie gadał.
Co?
Squiddy na razie nie będzie gadał.
Squiddy na razie nie będzie gadał. Prawie spadło. Bo ja tak.
Powiedz, mamy Dusiu Brzusiu. Mamy Dusiu. Za ile minut robimy? Czy tak pogadamy? Trochę pogadaj, nie?
Hmm. Na razie no nieźle idzie.
Fajnie, dobrze ci.
Hmm. A ogólnie tak samo jak w kolejnych tam odcinkach właśnie. Znaczy, mm, nie wiem, możecie wpadać na ten, na y, kanał y, Pikachu mm, Games, Pikachu mm, Pokemon i, i Squiddy, i Sqidle Pokemon.
Pokemon. To są nasze kanały.
Mm.
No i nie za ciekawa pogoda i znowu leje. Tak to jest. Raz pada, raz leje. Po prostu Armagedon z tą pogodą. Raz się rozpada, raz okej. Normalna ta pogoda.
Teraz będziemy mieli następną wyspę.
No i kolejna wyspa, tylko z Oreo. Niami. Niam. Jemy. Niam, niam. Ale my grubasy, musimy trochę schudnąć.
Już mamy pełną kalorię.
Już mamy pełną kalorię, musimy trochę schudnąć. Musimy iść ćwiczyć. Musimy trochę sobie schudnąć, bo jesteśmy za grubi.
Już trochę schudliśmy.
No teraz trochę schudliśmy.
Już całkowicie.
No, całkowicie prawie.
Już całkowicie.
No, całkowicie.
Teraz musimy trochę przytyć.
Teraz musimy troszkę przytyć. Bo jesteśmy za chudzi. Znaczy nie za chudzi, ale pasowałoby troszkę przytyć.
Żeby mieć trochę energii.
No, żeby mieć i trochę energii i w ogóle.
Energię w lewym górnym rogu.
No, macie tutaj energię w lewym górnym rogu.
Jest napisane energy.
Jest napisane energy i kalorie. Piszę.
Na razie mam zero kalorii.
No, na razie mamy zero, zero kalorii.
I już, już więcej.
Już troszkę więcej. No i się rozpadało. Ach, teraz jesteśmy ogólnie u mnie, a nie u asystenta. Bo tak jak...
Ale może, ale może jutro będę u asystenta.
Hmm.
Bo wiesz.
Może asystent jutro u mnie będzie, ale nie jestem tego tak pewna. W stu procentach.
Pies się. Tak ciemno jest, ciemno jest. Nisko polu. Hmm. Ała. Uderzyłam się o naszą lampę. Boże, jaka ja głupia. Tak do przodu się pochyliłam i walnęłam w lampę.
Dobrze, mamy max energii.
No, teraz mamy max energii.
Jeszcze już ją straciliśmy.
No i już ją straciliśmy, więc to niezbyt fajnie, no co tam.
Trudno się mówi.
Trudno się mówi.
Jeszcze tyle zbierzemy.
No, jeszcze trochę tam zbierzemy, wiadomo, kalorii, żeby być troszkę grubszym. O, i już widać, że mamy kalorie.
Jesteśmy.
No, jesteśmy grubasy, ale musimy trochę schudnąć, bo...
Albo jeszcze trochę przytyć.
No, bo jeszcze troszkę przytyć, bo nie możemy być i za chudzi, i za grubi. A nieraz ktoś jest gruby, a nieraz ktoś jest chudy. Więc teraz chudniemy ogólnie.
Teraz chudniemy. Oczywiście podnoszę ciężarki.
No, no, no oczywiście podnoszeniem ciężarków. O. I
Już schudliśmy.
już schudliśmy.
Więc jest okej.
Więc jest ok. A teraz dalej.
Powiedz, już prawie była reklama, ale mamy włączony internet. Dobra. Prawie by była reklama, ale mamy włączony.
Prawie by była reklama, ale mamy włączony internet.
Więc spoko.
Więc spoko, nie musieliśmy się o nic takiego martwić.
Jesteśmy teraz grubi.
Jesteśmy teraz grubasy. Taki wielki ziemniak znalazł normalnie. Taki budu dudu.
Bo ciastka Oreo dużo dają.
Nawet mój tata taki gruby nie jest. Nie no.
Może trochę więcej.
Może troszkę więcej, ale...
A to
Nie powiem, ile waży, bo waży bardzo i to bardzo dużo. A ja ważę ogólnie trzydzieści trzy kilo. Więc nie tak źle w sumie. Wiadomo, jak się człowiek nażre, to waży pięćdziesiąt trzy. Ale ja ogólnie ważę mniej, no bo tyle właśnie jem.
Na telefon, czy podobne do tej będziemy nagrywać na Sqidle Games gierki na telefon nagrywać na kanale Sqidle Games,
Gierki na telefon będziemy nagrywać na kanale Sqidle Games.
a na przykład Minecrafta czy
No, na przykład Minecrafta, takie tam.
takie bardziej, że
No. Może też, też na Xboxa. Ale to nie wiadomo.
Boże, jakie gówno pokazuję ludziom. Jaki obiekt. Co nie pozwolę na robienie kamery.
Przepraszamy, że się chichramy. <laughs>
Ale
Przypomnieliśmy sobie coś, bo jak zaczęliśmy ogólnie nagrywać na YouTube'a, to robiliśmy takie filmy i mój asystent y, y, no, nagrywał i, i raz mi podpowiedział, co mam powiedzieć. I powiedział i mówiłam, y, będziemy nagrywać grę na to i na to, a on i na Xboxa, tak po cichu. <laughs> Jeszcze była taka jedna wpadka, że on tak trzyma kamerę, tak skierował na swoje nogi, miał bez skarpet i mówi, o nie, pokazałem swoje nogi, no nic kurde z tego już nie będzie. <laughs> Więc dlatego, więc dlatego się chichramy. No kurde, no już z tego nic nie będzie, bo pokazałem swoje giry. <laughs> I on tak do, do y, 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 i asystent tak do mnie. Y, y, on tak do mnie. Y,
gdzie się
Kończysz. Dobra. Ale ogólnie to tak się nazywa Maja. I ten i asystent mówi, Maja, ten. Mówi, Maja, już nic z tego nie będzie. A ja, no czemu? A on, no bo pokazałem swoją nogę. A ja, no kurde. Kolejny raz musieliśmy nagrać, już za kolejnym poszło. Oła.
Więc teraz kończymy ten odcinek.
No więc teraz kończymy ten odcinek. Jak chcecie więcej takich odcinków, to subskrybujcie ten kanał i dawajcie łapki w górę. To na razie. Pa!